Witajcie po wakacyjnej przerwie na kanale starannie wyselekcjonowanych filmów i seriali Zobacz ten film.
Vamos, vamos, vamos. Rápido.
W pierwszej propozycji, którą serwuje nam Netflix, młoda kobieta spodziewa się dziecka i podejmuje decyzję o ucieczce z kraju rządzonego przez totalitarny reżim. Osamotniona na pełnym morzu musi walczyć o przetrwanie. Przejmujący dreszczowiec o kobiecie w ciąży uwięzionej w kontenerze. Idealna propozycja na październikowy wieczór. Film Nigdzie zobacz na Netflix. Jeszcze więcej akcji, jeszcze więcej humoru, jeszcze więcej rekinów. Meg dwa to film akcji i humoru, w którym dochodzi do niesamowitego odkrycia podczas badań dna oceanu.
Just a little bit.
Film tak źle oceniany, że musieliśmy go obejrzeć. Meg dwa to propozycja dla widzów mniej wymagających. Prawdziwy drapieżnik wśród nowości.
And Jonas was always afraid of this, but I was also
Meg dwa. Zobacz na H B O Max.
Approximately twelve minutes from now, I will be murdered.
Tym razem obracamy się o sto osiemdziesiąt stopni. Świetny serial o trójce przyjaciół z obsesją na punkcie true crime.
Do I want to break into a dead guy's apartment and go through all his shit? Sounds like an afternoon.
Zbrodnie po sąsiedzku to subtelna mieszanka humoru, która oferuje wszystko, aby pokochać ten serial. Oprócz Seleny Gomez i Steve'a Martina zobaczymy Stinga i Meryl Streep.
The guy from U two.
Serial Zbrodnie po sąsiedzku. Obejrzycie na Disney plus. Po śmierci swojej ukochanej żony zgorzkniały Otto postanawia popełnić samobójstwo.
Are you always this unfriendly?
I am not unfriendly.
Okay, you're like a warm cuddle.
Wszelkie próby odebrania sobie życia zostają zniweczone przez sąsiadów, przyjaciół.
I almost hit the car.
It's all right. It's a hybrid.
Zabawna i wzruszająca historia o miłości i stracie. Mężczyzna imieniem Otto. Zobacz na H B O Max.